A więc to ty. Znowu się spotykamy. Ty, który zabiłeś cały gatunek gier i to z wielu luf naraz. Ale zaraz, o co mi w ogóle chodzi? Skąd ta zadra? No spokojnie, odłożę tylko okulary. Abym nie musiał niczego widzieć. Żeby opowiedzieć niezwykle skomplikowaną historię pewnego arcymocnego przeciwnika i tego, jak wpłynął na rozwój drugowojennych strzelanek, musimy najpierw cofnąć się do dwa tysiące dziewiątego roku, do czasu premiery Modern Warfare dwa, to znaczy tego pierwszego Modern Warfare dwa. Skomplikowane. Modern Warfare dwa pod wieloma względami był dziwny, odchodził mocno od political fiction w pierwszej części na rzecz niemal bondowskich scen, tylko nie w dżentelmeńskiej, a skrajnie militarnej formie. Jedna z ostatnich misji toczyła się na cmentarzysku samolotów i to na tej samej mapie, ale w ramach trybu Special Ops czekała nas po raz pierwszy walka z Juggernautami, czyli mocno opancerzonymi przeciwnikami uzbrojonymi w karabiny maszynowe. Ale dlaczego właśnie ciężko pancerzony miś, to znaczy człowiek w wielkim pancerzu i z wielkim karabinem, jest dziś dla nas tak bardzo ważny? Okej, mamy pierwszy klocek układanki, ale żeby poznać drugi, musimy cofnąć się do dziewięćdziesiątego drugiego roku, do czasu premiery Wolfensteina trzy D. Przygody B J Blazkowicza z jednej strony czerpały z przygodowego kina wojennego pokroju tylko dla orłów, z drugiej z pulpowych opowiastek weird fiction. Nazizm idzie tu ręka w rękę z okultyzmem. U samego zarania gatunku pozwalało to twórcom na ciekawe zabawy z gameplayem gry. Już ogranie pierwszego epizodu shareware'owego ujawnia dzisiaj pewne prymitywne podstawy gameplaya. Co nie zestarzało się za dobrze, to labiryntowa, monotonna konstrukcja poziomów. Arsenał był też daleki od zbalansowanego. Nóż nie miał właściwie zastosowania, a po zdobyciu pistoletu maszynowego zwykły pistolet był raczej bezużyteczny. Tym samym już w dziewięćdziesiątym drugim roku gra starała się nadgonić te problemy różnorodnością wrogów. Zwykli strażnicy z pistoletami to jedno, ale napotykaliśmy jeszcze super zwinnych oficerów, es es-manów z M P czterdzieści, mutantów, wyszkolone psy, a na końcu każdego epizodu, żeby uniknąć monotonii, zawsze czekał na nas super przeciwnik. Uzbrojony wiadomo w działko obrotowe, a najlepiej w dwa działka. Skąd ta fascynacja wieloma lufami? <laughs> Znowu musimy się cofnąć o pięć lat do osiemdziesiątego siódmego roku i premiery filmu Predator. Okej, niby to nie druga wojna światowa, ale w sumie też specyficzna militarna fantazja. Jeden z twardzieli kosi tam obóz przeciwnika z przenośnej wersji M sto trzydzieści cztery, czyli popularnego miniguna, śmiercionośnego wynalazku spopularyzowanego w czasie wojny w Wietnamie w postaci broni pokładowej amerykańskich śmigłowców.
Ale amerykańska fascynacja działkami obrotowymi sięga przecież jeszcze wojny secesyjnej. Wielolufowy karabin Gatlinga wyprzedzał właściwe karabiny maszynowe o kilka dekad i zapewniał wielki przyrost siły ognia na polu walki. Idealnie na czas najkrwawszej wojny w historii Stanów Zjednoczonych. Predator prezentował alternatywną wizję przyszłości pola walki, bo dlaczego by nie oddać w ręce żołnierzy tak potężnego narzędzia? Sceny z Predatora, a później też Terminatora dwa utrwaliły miniguna jako fantastyczne narzędzie, coś co po prostu w grze przyniesie fajny efekt gameplayowy.
It's definitely you.
W rzeczywistości, to znaczy w tej naszej rzeczywistości, przyszłość działek obrotowych miała być kompletnie inna. Drużyna nowoczesnej piechoty miała oprzeć swoją siłę ognia na uniwersalnych karabinach maszynowych pokroju M dwieście czterdzieści dziewięć. Minigun nie mógł pełnić roli broni przenośnej, bo mechanizm elektryczny napędzający obrót luf był cholernie ciężki, ale też zużycie amunicji na poziomie nawet sześciu tysięcy pocisków na minutę oznaczałoby dodatkowy ciężar w postaci pasów z amunicją. W sumie mówimy o i tak ciężkim sprzęcie, który po modyfikacjach udało się okroić do wagi dwudziestu kilogramów. M G czterdzieści dwa osiągał wystarczająco dobry efekt przy wadze jedenastu kilogramów. W tej filmowej wizji nic się nie zgadzało poza widowiskowością, a do tematu M G czterdzieści dwa oczywiście jeszcze wrócimy.
I'll be back.
Kto by pomyślał, że po Wolfensteinie trzy D druga wojna światowa będzie potrzebowała siedmiu lat, aby wrócić do gatunku na w miarę poważnych zasadach. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku historia F P S-ów zmienia się za sprawą jednej gry i to wydanej na konsoli. Pierwszy Medal of Honor na pierwszy PlayStation korzystał ze wzrostu zainteresowania drugą wojną światową, przede wszystkim w wyniku premiery Szeregowca Ryana w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Medal of Honor za jednym zamachem odrzucał ciężar fantastyczności całego gatunku, nazbierany wręcz od samego Wolfensteina trzy D, a czerpał za to wiele z GoldenEye zero zero siedem na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Gatunek otrzymał coś w postaci miękkiego resetu. Bo co jeśli zagramy żołnierzem działającym za liniami wroga w realiach ostatnich lat drugiej wojny światowej? Co jeśli graczowi na sam start damy do ręki Garanda? Broń, której oczywiście nikt wcześniej pośród graczy nie znał. I tak powstał Medal of Honor, na tamte czasy produkcja realistyczna, bo do arsenału po raz pierwszy trafił tak mocarny zestaw historycznych broni: Colt M tysiąc dziewięćset jedenaście, Springfield Bar, M P czterdzieści i inne. Cele misji też były quasi-realistyczne, sprowadzające się do sabotowania superbroni trzeciej Rzeszy, czy to wysadzenia wielkiego działa kolejowego, zatopienia nowoczesnego U-bota, czy zniszczenia całej bazy pocisków V dwa. Choć trzeba podkreślić, że już na potrzeby pierwszych dwóch gier w wersji na PlayStation napotykaliśmy elitarny korpus saperów S S, a w Underground rycerzy S S. Dosłownie rycerzy w pancerzach prosto z renesansu. Właściwie to dopiero w dwa tysiące drugim roku sukces Medal of Honor Allied Assault otwierał autentyczną ścieżkę w rozwoju serii, bo na konsolach w tym czasie we Frontline potrafiliśmy strzelać do kucharzy rzucających nożami.
Medal of Honor znikąd rozpoczął istną inwazję strzelanek osadzonych w realiach drugiej wojny. Już w Underground czekało nas ważne ulepszenie, misję z towarzyszem sterowanym przez sztuczną inteligencję. I to tam też po raz pierwszy polowaliśmy na ruchome wrogie pojazdy. I to z Panzerfaustem w czterdziestym drugim roku, tyle jeśli chodzi o realizm u podstaw gatunku. W dwa tysiące drugim roku seria wspięła się na szczyt jakości i popularności poprzez właśnie wydanie Allied Assault na P C i Frontline na P S dwa, GameCube'a i Xboxa. Natężenie wydawania gier było spore, ale nasycenie tematyczne także. Zarówno Allied Assault, jak i Frontline pokazywały lądowanie na plaży Omaha, a nowy sprzęt pozwalał na nieco więcej scen zbiorowych. Losy pojedynczego agenta za liniami wroga powoli odchodziły w zapomnienie. Szczególnie, że firma Activision już w dwa tysiące trzecim roku wydała początkowo tylko na P C Call of Duty jeden. Gra niemal natychmiast podbijała stawkę, była głośniejsza, szybsza i o większym rozmachu. Infinity Ward w ledwie pięciogodzinną kampanię wcisnęło niejako esencję całego rozwoju Medal of Honor. Poza spokojniejszymi minutami pierwszej misji jako spadochroniarz gra właściwie od razu rzucała nas w batalię na poziomie plutonu. Co ważne, w Call of Duty nie dało się grać powoli, przez co te kilka godzin nabierało w głowach graczy wielkiej intensywności. Co przykrywała prędkość przechodzenia kolejnych misji i tempo posyłania Niemców do piachu, to wkradającą się monotonię w samych podstawach rozgrywki. Call of Duty rzucało nas po różnych frontach i miotało między scenkami podejrzanymi w filmach i serialach wojennych, ale konstrukcja gry uległa znacznemu uproszczeniu względem nawet Wolfensteina trzy D czy Medal of Honor. Pierwszy MOH nie miał znaczników i pomimo prostoty poziomów, to raczej niski zasięg widzenia sprawiał, że czasami mogliśmy się zgubić, a konieczność wykonywania celów misji mogła oznaczać nieraz drałowanie z powrotem przez kilkanaście pomieszczeń. Do tego MOH nie miał punktów kontrolnych. Zakładał, że całe dość krótkie etapy będziemy przechodzić na raz. Tym samym były tu też korzenie niemal arcade'owe, zapamiętywanie rozstawienia przeciwników bardzo pomagało przy kolejnych próbach, a dochodził też istotny aspekt zarządzania dwoma surowcami, zdrowiem oraz amunicją, szczególnie do lepszych broniek. Poszukiwanie apteczek i zapasów amunicji było ważnym elementem mechaniki, warstwą, której odcięcie miałoby dla gatunku poważne konsekwencje. No i miało poważne konsekwencje. Call of Duty jeden, choć jeszcze opierało się na mechanice apteczek, tak miało na gatunek kompletnie inny pomysł. Metodyczne oczyszczanie poziomów zamieniono w pędzenie od checkpointu do checkpointu. Wady tego projektu gry były jednak trudne do zauważenia, a sam Medal of Honor dostosowywał się do standardów narzuconych przez konkurenta. Pacific Assault niewiele ma wspólnego z oryginalnym Mochem i jest właściwie niczym Call of Duty, tyle że sam kod też był gotowy na mocne uderzenie.
Call of Duty dwa w dwa tysiące piątym roku wydawał się wyciskać wszystko z konwencji wojennej gry wysokobudżetowej. Etapy były bardziej zróżnicowane, grafika lepsza. Ogólne wrażenie na pewno wzbudzało konsternację u konkurentów, którzy nie potrafili filmowości przekuć na własny silnik. Na tle Koda Medal of Honor w scenach zbiorowych wydawał się być dość drewniany. Kod rzucał za to na mapę dziesiątki modeli sojuszników i wrogów. Konsole przeżyły też istne kodowe zatrzęsienie. Kiepska Finest Hour przecierała szlak niezłej Big Red One, a w dwa tysiące szóstym roku Treyarch, stopniowo zyskujący wagę w strukturach Activision, przygotował Call of Duty trzy. Nawet dziś Kod trzy na konsoli pokazuje poważne atuty, w tym duże natężenie postaci i bardzo fajne efekty eksplozji.
Nice shot! They ain't getting up!
Oczywiście wszystkie wówczas wydawane serie drugowojenne czerpały od siebie wzajemnie. I Call of Duty trzy, podobnie jak Brothers in Arms, zarzucało losowość skakania pomiędzy misjami na mapie Europy na rzecz logicznego ciągu misji, które składały się na historyczną kampanię. Te pomysły na zróżnicowanie gry zderzały się z murem, czy raczej z wałem atlantyckim schematów, które wydawały się nie do porzucenia, a które odzierały gatunek z elementów, które były kluczowe w pierwszych strzelaninach. Likwidacja apteczek i regeneracja zdrowia pomogły utrzymać tempo tych widowisk, ale też w połączeniu ze skrzyniami pełnymi amunicji pozbawiały gatunek ostatnich elementów zarządzania zasobami. Limit dwóch głównych broni mógł być w miarę realistyczny, ale w wielu wypadkach sugerował używanie broni wygodnie porozstawianych przez projektantów. Oparcie się na broniach historycznych sprawiało za to, że arsenał w każdej z gier był do siebie szalenie podobny, a założenie, że biegamy z karabinem i pistoletem maszynowym, stało się domyślnym kombosem gameplayowym. Garand i M P czterdzieści, a może K dziewięćdziesiąt osiem K i Thompson. Liczba kombinacji była ograniczona. Wypracowane przez Activision filmowe podejście do gatunku odzierało strzelaniny z elementów eksploracyjnych, tak ważnych w Wolfensteinie trzy D czy Doomie. Ale bez dodania nowych mechanik gatunek był skazany na powtarzanie tych samych ruchów, tylko w coraz lepszej grafice. Brak sekretów istotnych z perspektywy gameplaya, korytarzowość, powtarzalność scen i zadań, ciężar gatunku dawał o sobie znać. Kiedy po raz setny musieliśmy zakładać ładunek wybuchowy na armacie osiemdziesiąt osiem milimetrów, tak nawet największy fan drugiej wojny mógł poczuć znużenie. Gatunek F P S-ów o drugiej wojnie stał się ostatecznie zakładnikiem filmowej konwencji, tak utrwalonej za sprawą sceny lądowania w Normandii z Medal of Honor Allied Assault i szczególnie serii Call of Duty, która bezczelnie zamieniała sceny z seriali i filmów w sekwencje interaktywne. W tym, co uznawano za filmowość na rzecz skryptów, zaniedbywano projekt właściwych poziomów. W tym pędzie od pierwszego wystrzału aż do napisów końcowych trudno było twórcom pokazać coś naprawdę nowego, szczególnie gdy co odważniejsi twórcy obrywali po łapach za próby wprowadzenia nowych typów przeciwników.
czwartego września dwa tysiące siódmego roku wyszła gra Medal of Honor Airborne. Airborne starał się zaś wstrząsnąć gatunkiem, otwierając mapy, dodając ulepszenia broni w kampanii single oraz super przeciwników. Pod koniec piątej misji pojawiają się super żołnierze S S, potrafiący wytrzymać kilka headshotów, a dłuższą serię z poręcznego M G czterdzieści dwa sami ściągali graczowi sto procent zdrowia. To rozwiązanie wówczas odbierałem jako bardzo niebezpieczny precedens podkopania realizmu, którą stała seria Medal of Honor. Oczywiście tego realizmu, jak pokazaliśmy dzisiaj, było od początku niewiele. Natomiast wydawało mi się, że seria popełniła bardzo poważny błąd, że właśnie w tej zmianie można znaleźć dowód na to, że Medal of Honor musiał umrzeć. A dzisiaj, i do tego zmierzałem przez cały ten odcinek, jestem pewien, że Airborne właśnie był krokiem w dobrym kierunku. To znaczy twórcy wiedzieli, co się święci, wiedzieli, że druga wojna potrzebuje lekkiej modyfikacji. Twórcy starali się wyrwać z gameplayowych schematów oraz wrócić do korzeni, dać graczowi znowu pretekst do eksploracji, między innymi wynikający z potrzeby szukania apteczek wypełniających niepełne bloki zdrowia, ale też starali się nieco udziwnić obraz drugiej wojny, aby wstrząsnąć formułą. Medal of Honor Airborne pozostaje częścią nie do końca zrozumianą na tle wyjątkowo udanego skoku na współczesny konflikt w Modern Warfare. No właśnie, nie da się patrzeć na Airborne bez kontekstu, jak wyglądała druga połowa dwa tysiące siódmego roku. dwudziestego pierwszego sierpnia wyszedł BioShock, pokazując, jak zrobić kapitalne rozbudowane poziomy i środowiskiem opowiadać historię. piątego listopada wyszedł Modern Warfare. Call of Duty świetnie odnalazło się w realiach współczesnych. Były nowe brońki i nowe możliwości. szóstego listopada na pecety wyszedł Gears of War, który pokazał, że gameplay może być powolniejszy bez utraty widowiskowości. Zaczęła się faza na chowanie za osłonami i dochodzili zróżnicowani przeciwnicy i zróżnicowane bronie plus aktywne przeładowanie. trzynastego listopada Assassin's Creed otworzył świat, nie będąc grą R P G. piętnastego listopada w Crysisie kapitalna grafika szła w parze z bardzo fajnym gameplayem. Okazało się, że zarządzanie supermocami i otwarty teren walk pozwala na tworzenie kapitalnych scenariuszy bez filmowości w rozumieniu Call of Duty. dziewiętnastego listopada w Uncharted jeden okazało się, że filmowość niewojenna opowiada fajniejsze historie, a wspinaczka obok Assassin's Creed dała nowe, nierealistyczne możliwości. Swoją drogą gra rozgrywa też aspekty drugowojenne, bo jest tam M P czterdzieści. I w tym natłoku premier wyszedł Airborne oraz jego odpryskowa część Vanguard na P S dwa i Wii. Ówczesną niestabilność na rynku drugowojennych strzelanek najlepiej pokazuje fakt, że obie te gry były powyżej przeciętnej, a przeszły właściwie bez echa. I nawet Medal of Honor Vanguard na P S dwa jest tak naprawdę gameplayowo lepszy niż jakiekolwiek Call of Duty wydane na PlayStation dwa.
Mam to na świeżo, więc wiem, co mówię. Super przeciwnik z Airborne zaś zniechęcał starych fanów, gdy ledwie dwa lata później, jak pamiętacie z początku materiału, już w dwa tysiące dziewiątym roku w Modern Warfare dwa walczymy w ramach trybu Special Ops z Juggernautami. I to właśnie w tym momencie doszło do bardzo ważnego przełomu, który był oczywiście powiązany z tym, że Modern Warfare dwa sprzedawał się kapitalnie. Nie licząc etapów w Black Opsach jeden, druga wojna światowa miała wylecieć na osiem lat z serii Call of Duty, a przeciwnik w ciężkim pancerzu i z działkiem obrotowym, czy też z karabinem maszynowym miał stać się wręcz obowiązkowy w quasi-realistycznych strzelankach. W dwa tysiące dziewiątym roku trafił też do Uncharted dwa, w dwa tysiące dwunastym do Far Cry trzy, w dwa tysiące czternastym do Wolfenstein The New Order, The Old Blood. Powtarzaliśmy nawet przerobioną walkę znaną z Wolfensteina trzy D. Historia zatoczyła koło. Okazało się, że Wolfenstein trzy D miał rację, że gry potrzebują przeciwników, którzy wytrzymają więcej niż jednego headshota i potrzebują też humanoidalnych bossów.
Guten Tag!
Konwencja singlowej gry drugowojennej, która nigdy nie była do końca realistyczna, została obudowana takimi mentalnymi ramami, że wychodzenie poza te ramy prowadziło tylko do konfliktu z hardkorowymi odbiorcami. Ani Call of Duty World War dwa, a już szczególnie nie Vanguard, nie spotkały się z jakimś gorącym przyjęciem ze strony społeczności, choć moim zdaniem World War dwa w singlu był niebo lepszy od Ghostów, Advanced Warfare czy Black Opsów trzy. Vanguard mógł słusznie dziwić, pokazywał ścieżkę wymarzoną przez Activision, pomieszanie elementów fantastycznych z prawdziwymi epizodami drugiej wojny światowej. Wszystko to sprzedane w konwencji niczym z Modern Warfare, z przerysowanym łotrem i grupą straceńców. Coś, co uchodziło grom pokroju Advanced Warfare czy Black Ops w realiach drugiej wojny, wydawało się być sztuczne. Drugowojenne próby opowiedzenia nieco innych historii kończą się zawsze porażką. Konkurent w postaci Battlefielda potknął się też na drugowojennej kampanii. Nawet spełnienie potrzeby prosto z dwa tysiące piątego roku, czyli zobaczenie kilku misji z perspektywy Niemców, nie pomogło Battlefieldowi pięć. Na potrzeby tego materiału na spokojnie przez ostatnich kilka miesięcy ograłem mnóstwo klasyków, takich jak Medal of Honor Rising Sun, Medal of Honor Frontline, Medal of Honor Vanguard, Medal of Honor Heroes dwa. Okej, nie wszystkie skończyłem, bo nie było potrzeby, ale też nadrobiłem Call of Duty jeden, dwa, trzy e, oraz różne konsolowe odsłony i mogę wam powiedzieć jedno, dopiero z szerszej perspektywy <laughs> można zobaczyć, że koncepcja drugowojennej singlowej strzelanki w wydaniu Activision została kompletnie wyczerpana już na poziomie dwa tysiące piątego do dwa tysiące szóstego roku. Jedyne, czemu dawaliśmy się zmylić, to coraz lepszej grafice. Dopiero z perspektywy lat widać, że w kombinacji Medal of Honor Airborne i Call of Duty World at War na bardzo wysokim poziomie obie firmy żegnały się ze złotą erą singlowych F P S-ów osadzonych w realiach drugiej wojny. Stawiały kropkę nad i, choć ani w nazwie M O H i C O D nie ma litery I.
Medal of Honor Airborne słusznie chciał wrócić do korzeni F P S-ów i korzeni Medal of Honor, gdzie nie brakowało czasem dziwnych przeciwników. Problem w tym, że robił to pod skrzydłami firmy, która wielokrotnie w przyszłości miała jeszcze udowodnić, że nie ogląda się na kwestię długofalowego rozwoju, a raczej na długofalową monetyzację tylko najbardziej wytrzymałych marek. World at War pokazał za to problem dziwacznego miszmaszu pomysłów w trybie multiplayer, łączący rozwiązania z Modern Warfare z estetyką drugiej wojny. Przyzywanie na przykład psów przy serii zabójstw było dość kuriozalnym motywem, podobnie jak odblokowywanie kolimatorów i różnych gadżetów. Dopiero po latach można dojrzeć ten dysonans wewnątrz serii, a także rosnące potrzeby projektu trybu multiplayer, który na przykład w Call of Duty nigdy nie radził sobie z jakimkolwiek oddaniem charakteru działań w czasie drugiej wojny światowej, a nawet w czasie wojny współczesnej, ale był jakoś wytłumaczalny w realiach współczesno-fantastycznych niczym Team Deathmatch w Quake'u czy w Unreal Tournament. No i wiecie co, dziś Modern Warfare dwa sprzedaje się nawet o sto dwadzieścia pięć procent lepiej niż Call of Duty Vanguard. Wyrok na drugą wojnę zapadł definitywnie. Za to super przeciwnik z karabinem maszynowym jest z nami nadal, na przykład w Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku. W Prodeusie staje się z czasem zaś jednym z typowych silnych mobków. A więc nieudany debiut opancerzonego przeciwnika z karabinem maszynowym w Medal of Honor Airborne nie był tak naprawdę błędem ze strony twórców, nie był problemem gatunku, był problemem percepcji graczy, którzy od strzelanek drugowojennych oczekiwali bardzo konkretnych rozwiązań, bardzo konkretnych powtórzeń, ruchów, które już wszyscy dobrze znali. Ciekawe, że dzisiaj druga wojna całkowicie broni się na polu bardziej realistycznych i raczej niszowych produkcji pokroju Hell Let Loose, ale także w temacie skradankowym czy snajperskim, na przykład w Sniper Elite. Otwartość poziomów pokazuje tam, że ograniczenia gatunkowe były tylko w głowach projektantów. Przecież trzecia misja w Sniper Elite pięć to jest po prostu petarda, genialnie zaprojektowany poziom, a właściwie wertykoziom, bo wchodzimy na najwyższą wieżę zamku, aby później znowu z niej zejść. Cudo! A więc Medal of Honor Airborne miał w sobie ziarno, z którego w przyszłości mogłoby wyrosnąć drzewo alternatywne dla drzewa Call of Duty. Medal of Honor mógł stać się grą o półotwartym czy też otwartym projekcie poziomów. Coś w stylu Sniper Elite i taka gra mogłaby znaleźć niszę na rynku. W ogóle ciekawe jest to, jak moim zdaniem źle zestarzały się pierwsze drugowojenne gry z serii Call of Duty. Medal of Honor Allied Assault dzisiaj jest moim zdaniem gameplayowo bardziej poukładany niż chaotyczny i niewyglądający już Call of Duty jeden. To, co w dwa tysiące trzecim roku wyrywało z butów, czyli filmowość i niesamowite tempo, dzisiaj przegrywa z mądrzejszym projektem poziomów. Jednym słowem, tylko dla orłów wygrało z szeregowcem Ryanem.
Reasumując, Medal of Honor stracił sporo na próbie zrównania się z konkurentem, z konkurentem, który już po drodze zdążył się znudzić własnymi pomysłami na rozgrywkę. I przez pryzmat takich gier jak Sniper Elite, Wolfenstein, czy nawet przez pryzmat gry Battlefield jeden można zauważyć zasadę, że oczywiście realia historyczne są bardzo ważne, ale najważniejszy jest pomysł na gameplay. Battlefield jeden zarzucał powszechnie przyjęte okopowe postrzeganie pierwszej wojny światowej na rzecz nieco dieselpunkowej estetyki ostatniego roku wojny z czołgami i bronią automatyczną na polu walki. I tak, Battlefield jeden też dawał graczom szansę zagrania Juggernautami poprzez zdobycie w polu specjalnej klasy. I to nie może być przypadek, że to właśnie Battlefield jeden był ostatnim wielkim sukcesem marki. Medal of Honor tym samym wcale nie musiał umrzeć, powinien był po prostu trzymać się swojej ścieżki, a nie podążać niczym bohater Call of Duty jak po sznurku ciągniętym przez Activision. Sznurku, który okazał się być stryczkiem. Bardzo mądre, wnikliwa analiza. W starciu druga wojna światowa kontra przeciwnik w ciężkim pancerzu i z wieloma rozgrzanymi lufami, tak wygrał właśnie Juggernaut, bo pewnie ten typ przeciwnika został z nami na zawsze.